Do Urzędu Miasta przyjść może każdy. Drzwi otwarte są dla wszystkich osób, które mają problem bądź też chcą załatwić swoje bieżące sprawy, ale to nie jedyna możliwość, aby spotkać się z władzami miasta. Co roku prezydent i jego najbliżsi współpracownicy wychodzą do mieszkańców i to dosłownie. Cykl spotkań prezydenta z mieszkańcami w Wodzisławiu ma już długą tradycję.
Przede wszystkim uważam, że te spotkania są konieczne i nie ma lepszej możliwości konsultacji z mieszkańcami niż rozmowa. Od siedmiu lat minimum raz do roku organizowane są takie spotkania w każdej dzielnicy, a z reguły częściej, na przykład przy różnego typu inwestycjach. Dzięki tym spotkaniom dowiadujemy się także, gdzie są problemy, których może nie zawsze, które nie zawsze są zauważalne z punktu widzenia urzędu. W Radlinie Drugim bardzo dużo uwag i kwestii jest zgłaszanych w związku z budowaną kanalizacją i bardzo dobrze są przedstawiciele przedsiębiorstwa wodociągów i wiele tych rzeczy możemy rozwiązać na bieżąco.
Spotkania z mieszkańcami cieszą się wielką popularnością, ponieważ jest to jedna z nielicznych okazji, kiedy można osobiście zapytać urzędującego prezydenta o problemy, które trapią akurat tę dzielnicę, w której organizowane jest dane spotkanie. W ubiegłym roku kalendarzowym największym zainteresowaniem ze strony mieszkańców cieszyły się dwie kwestie. Po pierwsze kanalizacja, a po drugie bezpieczeństwo.
W większości spotkań frekwencja była dobra lub bardzo dobra. Oczywiście zawsze jest tak, że jeżeli w jakiejś dzielnicy jest palący problem albo prowadzona jakaś duża inwestycja, to tych osób zainteresowanych tym, co się dzieje, jest więcej, więc z reguły frekwencja największa jest na tych, w tych dzielnicach, gdzie na przykład jest budowana kanalizacja, czy jak na Starym Mieście była omawiana kwestia związana z ruchem w centrum.
Spotkania prezydenta z mieszkańcami to już stały element polityczno-urzędniczego krajobrazu przełomu roku. Pogoda sprzyja budowlańcom. Rodzinny park rozrywki Trzy Wzgórza nabiera kształtów. Gotowe są już pierwsze elementy, lecz do zrobienia cały czas pozostaje wiele, w tym prace ziemne. Mieszkańcy trzech największych osiedli w Wodzisławiu Śląskim mogą jednak przyglądać się postępom w budowie, ponieważ te każdego dnia są coraz bardziej widoczne.
Rzeczywiście, jeśli chodzi o Rodzinny Park Rozrywki, to postęp prac już widać dla każdego mieszkańca Wodzisławia Śląskiego. Wystarczy właściwie przejechać ulicą Matuszczyka i widzi się już nawet, gdzie co będzie zlokalizowane. Widać parkingi, widać już amfiteatr, w miejsce, w którym będzie amfiteatr. Widać również, jak powstaje skatepark, czy też park linowy. To wszystko cieszy nasze oczy i nie potrafimy się już doczekać, aby Rodzinny Park Rozrywki funkcjonował, był otwarty dla wszystkich mieszkańców.
Oficjalne oddanie do użytku rodzinnego parku rozrywki przewidziano na sierpień tego roku. Po postępie prac ciężko spodziewać się, żeby termin ten był zagrożony.
Jest wiele marek na rynku bardziej rozpoznawalnych, ale akurat w branży górniczej Azis jest jedną z najważniejszych.
Specjalizujemy się w produkcji maszyn i urządzeń dla górnictwa, w drążeniu wyrobisk górniczych i w szeroko rozumianej profilaktyce przeciwpożarowej. Na rynku działamy od dwudziestu dwóch lat. W zasadzie ja pracuję w górnictwie już czterdziesty drugi rok, czyli górnictwo myślę, że znam dość dobrze. Górnictwo schodzi coraz głębiej, należy chłodzić wyrobiska i wzrost zagrożenia pożarowego i metanowego jest bardzo znaczny i temu mają służyć nasze urządzenia.
Nową halę produkcyjną otworzono w Wodzisławiu nie bez powodu. To właśnie w tym mieście znajdowała się niezbędna infrastruktura oraz wysokospecjalistyczna kadra, ale co najważniejsze, istniały tu również warunki sprzyjające zakładaniu biznesu.
To jest rzecz, o której my zawsze mówimy, którą podkreślamy, że pieniądz europejski ma być tym inicjatorem, tą pierwszą iskrą, która ma dawać kolejne, kolejne inwestycje, dawać kolejne wpływy. I tak jest. Pan prezydent Kieca w Wodzisławiu razem z okolicznymi samorządowcami zdecydowali, aby utworzyć właśnie nie specjalną strefę ekonomiczną w znaczeniu tych największych w Polsce, ale taką samorządową strefę gospodarczą przy wykorzystaniu dotacji unijnej, ale w ślad za tym, po przygotowaniu dobrze terenu, pojawiły się firmy. Akurat dzisiaj jesteśmy przy otwarciu jednej z lepszych firm, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo pracy w górnictwie, firmie innowacyjnej, która ma wiele patentów, która współpracuje z ośrodkami badawczymi, z jednostkami naukowymi i to widać, że to działa. A jeszcze fajne jest to, że w miejscu, gdzie kiedyś w Wodzisławiu Śląskim była kopalnia, powstaje firma, która jest związana z górnictwem, ale w zupełnie nowoczesny sposób, w zupełnie inny sposób, innowacyjny. I doskonałe jest jeszcze to, że właśnie prezydent Kieca podjął decyzję i parł do niej, że to się obrodzi, tak to obrodziło w dobrą inicjatywę, a w konsekwencji e, także w dobrą realizację. To jest ważne, że jest dobra firma, która daje trwałe miejsca pracy i przyczynia się do rozwoju także Wodzisławia Śląskiego.
Dotacja przeznaczona była głównie na rozwój firmy oraz poszukiwanie nowatorskich rozwiązań. Dziś stosowane są już powszechnie w kopalniach Kompanii Węglowej oraz Jastrzębskiej Spółki Węglowej.
No, jako pierwsi wprowadziliśmy dwutlenek węgla do neutralizacji pól pożarowych. Bardzo mocno działamy w zakresie dostarczania azotu. Mamy własne wytwornice azotu W A siedemset, a ostatnio stosujemy piany do również gaszenia pożarów.
Kopalnia pierwszego maja w Wodzisławiu to już historia, ale odcinanie górniczej przeszłości grubą kreską to przesada. W Wodzisławiu panuje idealny klimat właśnie dla firm działających w branży okołogórniczej.
Z radością dzisiaj otwieramy wspólnie z firmą Azis Firmę, która jest w branży okołogórniczej na terenach po byłej kopalni pierwszego maja w Wodzisławiu Śląskim. Taki proces rzeczywiście jest długotrwały. Ten teren, ten fragment terenu po kopalni należał do miasta i miasto sprzedało niszczejący majątek pogórniczy w roku dwa tysiące siódmym. Jesteśmy w roku dwa tysiące czternastym, więc widać, że pełen proces rozbudowy firmy, ale również zainstalowania bardzo nowoczesnych technologii, bo jest to firma najwyższych technologii okołogórniczych, trwa. Udało się zachęcić przedsiębiorcę, pana prezesa, do lokalizacji części produkcji w Wodzisławiu Śląskim. Jest to, mam nadzieję, zaczątek powrotu, symbolicznego powrotu do działalności gospodarczej związanej pośrednio z górnictwem na byłych terenach pokopalnianych. Ze strony miasta planujemy większy rozwój strefy. Będziemy w tym roku przewidywali przygotowanie rozbudowy sieci dróg komunikujących poszczególne firmy, które są zlokalizowane. Jest to związane również z prowadzoną w najbliższych miesiącach zmianą miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego.
Firma Azis swoje zakłady ma nie tylko w Polsce, ale także w Czechach. Pracę w nowym zakładzie w Wodzisławiu znalazło pięćdziesiąt osób. Budżet obywatelski jest już faktem. Rada Miasta na ostatniej sesji podjęła stosowne uchwały. Do podziału na projekty zgłaszane przez mieszkańców będzie milion złotych.
Kwota przeznaczona na budżet obywatelski to milion złotych. Będzie możliwość zgłaszania projektów. Rada Miasta uznała, że projekty mogą być zgłaszane prawie w każdej kategorii, którą miasto się zajmuje. Chcemy dofinansować cztery takie projekty, czyli do kwoty dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Myślę, że aby ułatwić mieszkańcom zorientowanie się, co można zrobić za kwotę dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych zgodnie z przepisami, przygotujemy kilka takich przykładowych rozwiązań, na przykład ile kosztuje siłownia na wolnym powietrzu.
Budżet obywatelski to idealna forma aktywizacji mieszkańców do współdziałania na rzecz społeczności, w której żyją. Dzięki ich pomysłom i koncepcjom miasto może rozwijać się w takich sferach, które najważniejsze są dla samych jego mieszkańców.
Chodzi o to, aby przedstawić ciekawe pomysły, takie, które można zgodnie z prawem zrealizować, takie, które da się zrealizować za pieniądze, które na ten cel przeznacza Rada Miasta i przede wszystkim będzie trzeba znaleźć zwolenników, bowiem budżet obywatelski polega na tym, że wszystkie projekty, które przejdą ocenę merytoryczną, yy, będą poddane głosowaniu zarówno w formie papierowej, jak i w formie elektronicznej. Yy, Także wszystkich jeszcze raz zachęcam do udziału, bo jest to nowy dzień, nowa jakość w historii naszego miasta.
Aby pomysł doczekał się realizacji, konieczne jest napisanie wniosku, a jeżeli ktoś nie potrafi tego robić, może skorzystać z pomocy urzędników, którzy pomogą i doradzą. W tym przypadku najważniejszy jest pomysł, całą resztę da się załatwić.
Komenda, która stoi za mną, Komenda Powiatowa Policji w Wodzisławiu, osiąga bardzo dobre wyniki w wszystkich obszarach i prewencyjnym, i kryminalnym, i logistycznym, więc trudno mówić, że jest zła, bo jest bardzo dobra.
A jeżeli wziąć pod uwagę średnią statystyczną wszystkich zmiennych, nawet najlepsza na Śląsku.
No przede wszystkim ciężką pracą, no nie ma nic za darmo. Myślę, że tutaj przede wszystkim zrozumienie i dobry zespół ludzi, który wydaje mi się udało się tutaj już zgromadzić, ludzi, którzy rozumieją specyfikę pracy w policji, to, że to my jesteśmy dla społeczeństwa, że musimy, że tak powiem, angażować się mocno w to, co robimy, przekłada się na coraz lepsze efekty pracy tej jednostki.
Oto niewątpliwy sukces wodzisławskich policjantów. Ujęcie Mikołaja z Rydułtów, który pod koniec dwa tysiące dwunastego roku napadł na jeden z lombardów, zablokowało pion kryminalny na przeszło pół roku, ale udało się.
Dla nas najważniejszym wyznacznikiem jest to, aby obywatel w danej miejscowości czuł się bezpiecznie i nad tym pracujemy, także nigdy nie siadamy na laurach. Patrząc na specyfikę naszej pracy, musimy być zawsze czujni, gotowi na nowe wyzwania i to robimy.
Na tak wysoką ocenę wodzisławskiej komendy oprócz samej pracy policjantów wpływ miała także pomoc, jaką udało się uzyskać ze strony samorządów. Pieniądze szły na radiowozy, na sprzęt, ale także na niezbędne remonty.
Jednak najważniejsze jest przede wszystkim zaangażowanie policjantów i w imieniu swoim, jak i całej Rady Miasta, myślę wszystkich mieszkańców, przede wszystkim bardzo dziękuję policjantom. Komendant wojewódzki podkreślił jedną bardzo ważną rzecz. Co roku odbywa się odprawa, na której mówi się także o rzeczach trudnych, o tym, co boli mieszkańców, o potrzebie poprawy bezpieczeństwa. I nasza komenda przez dwa ostatnie lata dokonała bardzo wiele zmian i modernizacji, tak aby lepiej realizować wskaźniki. I to cieszy.
Droga Główna Południowa to jedna z najważniejszych tras subregionu zachodniego. Jej założeniem jest komunikować Pawłowice Jastrzębie i cały powiat wodzisławski z autostradą A jeden. O jej wadze niech świadczą liczby. Wymieniony region zamieszkiwany jest przez około trzysta pięćdziesiąt tysięcy ludzi.
Nie wyobrażam sobie i myślę, mieszkańcy nie wyobrażają sobie, żeby dalej był tak fatalny stan naszych dróg. Nie wyobrażam sobie, żeby tiry dalej poruszały się ulicą Jastrzębską, ulicą Pszowską, rozjeżdżały ulicę Młodzieżową, ulicę Łużycką czy ulicę Marklowicką. Z tym trzeba skończyć. Projekt Drogi Głównej Południowej jest właśnie wyjściem naprzeciw, czyli budową prawdziwej obwodnicy miasta.
Droga Główna Południowa jest ważna, ale niestety jest także droga. Jej szacunkowy koszt opiewa na kwotę dziewięciuset milionów złotych. O wiele mniej, bo tylko osiemset tysięcy dołożył budżet Wodzisławia do dokumentacji koniecznej na jej powstanie.
Ponieważ w procedurze przetargowej firma, którą chcemy wyłonić, zaproponowała cenę wyższą niż tą, którą mamy w budżecie, a jest to budżet, na który składa się Wodzisław, cztery inne gminy i Urząd Marszałkowski. Dziś mogę podziękować Radzie Miasta za jednomyślność i tak stanowcze i odważne podejście do kwestii. Dla Rady Miasta, dla prezydenta Wodzisławia Śląskiego droga główna południowa jest priorytetowa.
Jak na razie nie da się ustalić dokładnej daty zakończenia budowy drogi głównej południowej na terenie powiatu wodzisławskiego, ale faktem jest, że jeśli poziom zaangażowania, taki jak do tej pory, zostanie utrzymany, droga ta powstanie w najbliższej przyszłości.
Opieka nad dziećmi, u których zdiagnozowano autyzm, wymaga od rodziców ciągłej uwagi i skupienia. Mogą co prawda dzieci zapisać do jednej ze specjalistycznych placówek, ale jest to rozwiązanie skomplikowane i czasochłonne.
Zgłosili się do nas sami rodzice, rodzice, którzy na dzień dzisiejszy mają bardzo duży kłopot. Ich dzieci są chore, wymagają specjalistycznej opieki, rodzice muszą pracować. Część tych rodziców albo pozostawia dzieci pod opieką kogoś z rodziny, albo zmuszona jest jedna osoba w rodzinie pozostawać w domu i nie pracować, albo też dowożą do przedszkola, które najbliższe tego typu przedszkole jest w Żorach, także znaczna odległość, dzieci dużo tracą na dojazdach. My jako miasto musimy za te dojazdy płacić. Natomiast nam zależy, żeby te dzieci mogły kształcić się w Wodzisławiu, w okolicy, w całym powiecie nie ma takiego przedszkola, więc zapewne do tego przedszkola będą przychodzić nie tylko dzieci mieszkające w Wodzisławiu, ale liczymy się również z tym, że mogą to być również dzieci z całego powiatu.
Taka placówka powstałaby właśnie tu, w publicznym przedszkolu numer dziewiętnaście. Już teraz działają tu grupy integracyjne, w których wspólnie uczą się dzieci niepełnosprawne i zdrowe. Oddział dla dzieci z autyzmem powstanie tylko wtedy, kiedy taką wolę wyrażą rodzice.
Tak, w zależności ile kart rodzice złożą, kiedy będzie nabór do przedszkola, pierwsze dwa tygodnie marca, i w zależności od tego, ile kart będzie złożonych, ile będzie orzeczeń o potrzebie kształcenia specjalnego, to wtedy powstanie jeden oddział albo dwa oddziały dla dzieci z autyzmem.
Warto trzymać rękę na pulsie, ponieważ nabór do tego przedszkola rozpocznie się już niebawem.
W tej chwili już będzie prowadzony nabór. Chcemy, aby te oddziały ruszyły we wrześniu, czyli wraz z nowym rokiem przedszkolnym i szkolnym. W początkowych miesiącach będzie finansować te oddziały miasto i liczymy, że to będzie koszt około stu tysięcy złotych. Później liczymy na subwencję.
Znacznych kosztów na pewno nie poniesie samo przedszkole, które już teraz przygotowane jest na przyjęcie dzieci autystycznych. Oprócz wielkości poszczególnych grup, większej różnicy pomiędzy przyszłą a obecną opieką nie będzie.
Przede wszystkim ilością dzieci, bo w oddziale dla dzieci autystycznych jest tylko czworo dzieci.
Nie może być więcej.
Nie może być więcej, ale wydaje mi się, że to jest wszystko dla dobra dziecka i to tak jest dobrze. Potencjał naszego przedszkola jest duży. Mamy dobrze wyposażone przedszkole, bardzo dobrze wykwalifikowaną kadrę. Mamy tutaj specjalistów, mamy oligofrenopedagogów, mamy surdopedagoga, psycholog, logopeda, mamy zajęcia też z logoterapii tutaj w przedszkolu. Także naprawdę jak na początek uważam, że i tak mamy coś dużo dzieciom do zaoferowania, a na pewno jeszcze będziemy no, naszą placówkę wzbogacali w dodatkowe pomocy dydaktyczne, szczególnie do integracji sensorycznej. Także wszystko jest w planie i z biegiem lat będziemy się rozwijać właśnie w tym kierunku, bo jest taka potrzeba.
Nabór do tej wyjątkowej placówki rozpocznie się wraz z nadejściem marca i potrwa zaledwie kilka tygodni. Warto więc trzymać rękę na pulsie, tak aby później nie okazało się, że szansa na specjalistyczną opiekę nad dziećmi została zaprzepaszczona.
Jest to jeden z największych projektów edukacyjnych realizowanych do tej pory w Wodzisławiu.
Projektem Euroszkoła objęte są wszystkie szkoły podstawowe plus jedno z gimnazjum. Chodzi o to, żeby dzieci uczące się w tych szkołach miały odpowiednią ilość zajęć dodatkowych, mogły pielęgnować swoje pasje, mogły je rozwijać i mogły w przyszłości wybrać stosowny kierunek dalej do kształcenia. To jest bardzo ważne, aby dzieciaki już w młodych latach wiedziały, czego w życiu będą chciały, jaki zawód będą chciały wykonywać.
Aby obsłużyć wszystkie te placówki, potrzeba armii specjalistów, którzy zaznajomią dzieci ze wszystkimi tajnikami nauk ścisłych, ale także artystycznych.
Zależy nam przede wszystkim, aby to były osoby z pasją, nie tylko osoby, które mają stosowne wykształcenie, bo takich w mieście jest dużo, ale osoby z pasją, które mogłyby zainteresować młodzież w szkołach, e, przeprowadzić bardzo ciekawie zajęcia dodatkowe w tych szkołach.
Szkoły już teraz korzystają z pomocy specjalistów. Do tej pory są to osoby, które pomagają uczniom w rozwiązywaniu ich problemów osobistych, a także zdrowotnych.
Są potrzebne, mamy szesnaście oddziałów, jest trzysta siedemdziesięciu sześciu uczniów. Mieliśmy dwa lata temu taki program unijny, też dwa lata obejmował. Były zajęcia i z psychologiem, i z pedagogiem, z logopedą. Szczególnie w klasach jeden trzy logopeda jest bardzo potrzebny. Rodzice są z tego powodu bardzo zadowoleni, że nie muszą gdzieś, nawet gimnastyka korekcyjna jest, że nie muszą chodzić do ośrodków zdrowia, tylko jest to tutaj po lekcjach zaraz na miejscu, u nas w szkole.
Co ciekawe, to zadaniem specjalistów nie będzie nauczać, a zaciekawić, przybliżyć i przedstawić, tak aby przyszły zawód nie miał żadnych tajemnic.
Będą to specjaliści z matematyki, fizyki, ale również z nauki dziennikarstwa, z fotografii, także tam w danej szkole jakie zajęcia będą poszukiwane, takie będą realizowane.
O wynagrodzeniu specjalistów powiedzieć dużo nie można, ponieważ będzie on przedmiotem przetargu, który już niebawem zostanie zrealizowany.